Chodź, wiesz, ja cię weź Alicję, a ja wezmę ciebie za rączkę, a ty weź Alicję, proszę.
Jaki mały konik.
Daj za rączkę, daj za rączkę, ja ci dam piłkę, dam ci piłkę, idziemy.
Tatuś, nie można dotknąć tego małego, bo on jest za mały.
Chodź, Ali, za rączkę z Lenką.
Alicja, stój tutaj. Stój tutaj.
Stójcie za rączkę, wiesz, bo musicie stać do konika, żeby was powoził. Proszę za rączkę się złapać. Za rączkę Lenka z a. Proszę. Jak. Ale jak czekają ślicznie i Carutek idzie.
Uważajcie, bo kiziak może.
Daddy poszedł po konika, zobacz, Daddy weźmie konika teraz.
Ona sama idzie, ona mądra kobyła.
Poczekaj tam, Czarek, z nimi.
Tylko uważaj, żeby kiziaka nie wyszło. Nie rozpętaj ją.
Rozpętać ją?
A ona nie ma kiziaka, to nie ta przypadkiem? Co on tak za nią? Aha, okej, on tu przy tej jest. No właśnie patrzę, a on odplątuje tamtą, okej.
Tam pęto zostaw.
Zostaw pęto.
Albo
Zostawić pęd.
Tak.
weź, albo weź.
Teraz zobacz ją. Twój konik teraz.
Nie, czekaj, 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 bo samotę wziął.
Zobacz, masz dwa koniki za tobą idą.
Zobacz, bo chodź, idziemy.
Uważaj, a Robert, Czarek, trzymaj je.
Chodź, chodź, Lenka.
A tam trzy koniki idą.
Tak, patrz ile jest koników za tobą.
Weź.
Tato, ja nie lubię dużego konika.
Ty chcesz jechać na koniku?
A tam malutki idzie za tobą.
Słuchaj, ja nie...
Chodź. Stop, stop orkiestra, bo ja muszę wziąć Lenkę. Chodź, kochanie, chodź do mnie na rączkę.
Do dziadka, idź na dziadka.
Ona mówi, ja nie lubię dużego konika.
Czekaj!
Ja to przytrzymasz młodą, nie?
Idą koniki.
Widzisz? I będziemy jeździć na koniku. O. Wujek odprowadził tego, a my wychodzimy z tym konikiem, widzisz?
Konik, zobacz, dziadzio, jaki konik.
A tu wujek został, widzisz, z konikiem.
Już poszła?
Ja idę, czekaj, wychodzę, dziadziuś. O, szybko.
No tu skróć trochę.
Dobra.